Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Skrillex i zapraszam do kolejnego odcinka serii Zagrajmy. Zagrajmy w Harry Potter i Czara Ognia i zrobimy sobie dzisiaj zadanie Moodyego. No, zaczynajmy. Co tu mamy? 10 błot ryjów, czy coś takiego, używając uroku, coś tam, coś tam. Dobra. Chyba damy radę. Weźmiemy sobie Harry'ego. Jak zwykle, bo to główny bohater. Kiedyś może zagram kimś innym. Ten. No, ciekawe, czy będzie trudno ich pokonać. Zobaczymy. Zaczynamy. Ciekawe, ile mam żyć. Dobra, dawaj. Czemu mam tylko jednego? O, już dwóch. Może dlatego, że oni mi pomagają i przez to. Muszę ich takich 10 rozwalić, więc jeszcze trochę. Jeszcze 8 dokładnie. O, zaraz będziemy mieli tą super moc, więc to nam pomoże. No. Kurde, czemu mam tylko dwóch? Nie rozumiem. Dobra, zaczynamy. O, już mamy 4. No, udało nam się 4. Już mamy 4.
Dobra, dobrze, dobrze nam idzie. O, już 6 rozwaliliśmy, to dobrze.
Wingardium Leviosa!
Oj, dostała Hermiona. Zginęła.
Wingardium Leviosa!
Dobrze, o, zabiliśmy. Dobry wynik. Ciekawe, czy to ten jest oznaczona ilość czasu na zabicie ich. Oj, mam Ekstremusa czy coś tam. O, koniec. Mamy brąz. <laughs> No dobra. A czemu powtórzyłem zadanie? Ojej. A to już trudno. Ja się będę z wami żegnał. To było tyle. No to czekajcie na następny odcinek. Cześć!